Zapraszam Cię do przestrzeni pełnej akceptacji, do zrozumienia swoich najgłębszych potrzeb, do uważności i wrażliwości zmysłów, do wsłuchiwania się w sygnały płynące z ciała. Dziś wiemy, że pełną harmonię uzyskujemy poprzez połączenie ciała z umysłem. Zrozumienie tego, jak istotny wpływ na formę naszego ciała mają nasze myśli, pozwala pracować świadomie nad przywróceniem równowagi. Współcześnie potrzebujemy wrócić do natury, nasycić spokojem zabiegane myśli, koncentrować się na głębi oddechu, by wracać do swej istoty. Poprzez ruch możemy przywrócić witalność naszych tkanek, poczucie sprawczości i kontroli. W naturalny sposób możemy podnieść poziom energii i witalności. Przez zdrowe zmęczenie ciała powrócić do siebie, poprawić jasność myśli. Mamy ogromny wpływ na to, w jakiej formie jesteśmy teraz i decyzyjność tego, jaka ona będzie w przyszłości. Podejmij działanie. Powróć do swej wrodzonej potęgi. Odkryj swoją pierwotną moc.